Katarzyna Pałuś, witam Państwa serdecznie w nowym odcinku programu Zielono mi. Dzisiaj jesteśmy w lesie Nadleśnictwa Antonin, Leśnictwa Możdżanów i z Bartkiem Kulawinkiem właśnie z Nadleśnictwa Antonin porozmawiamy sobie o wodzie w lesie. Witam Cię, Bartek.
Witam serdecznie.
Bartek, woda w lesie to nie tylko stawy, tak? Nie tylko jakieś śródleśne jeziora, ale też na przykład mokradła.
Ogólnie jakby zdefiniować mokradła, samą definicję podać jest dosyć trudno, ponieważ są to, można tak w najprostszy sposób ująć, że właśnie siedliska związane z wodą, łączące trochę cechy jakby dwa światy wody i lądu. I są to właśnie różnego rodzaju torfowiska, właśnie oczka wodne, błota, bajora. Są to też właśnie stawy, zbiorniki wodne. Nawet niektóre definicje podają, że to są przybrzeżne strefy mórz i właśnie takich wód większych akwenów. Ale przede wszystkim można ująć, że to jest wszystkie te siedliska, w których występuje właśnie woda. I to też mogą być właśnie jakieś drzewostany, nawet okresowo zalewane, w których ta woda występuje, ale okresowo.
Lasy to potężne, naturalne magazyny wody chroniące nas przed suszami, powodziami i nadmiernym odpływem wód. Gromadzenie wody w lasach pozwala minimalizować negatywny wpływ coraz dłuższych okresów suszy oraz wzrostu średniej rocznej temperatury powietrza, a co za tym idzie również parowania. Dlaczego mokradła, takie jak tutaj za nami, są potrzebne w lesie?
Są potrzebne, mają bardzo wiele, jakby świadczą usług w różnych zakresach. Przede wszystkim one zatrzymują tą wodę w środowisku na dłuższy czas. One przede wszystkim kiedyś była Taka tendencja, że uproduktywniano grunty, czyli pozbywano się tej wody, meliorowano, ta woda, tworzono takie, pogłębiano w ogóle cieki wodne, ta woda spływała i te grunty nadawały się na przykład do jakiejś gospodarki tam rolnej, czyli po prostu likwidowano wszelkiego typu mokradła, torfowiska, osuszano je.
Czyli woda nie była chciana.
Nie, nie było. I po latach dopiero się okazało, że niestety, ale ludzie sobie nie poradzą bez tych mokradeł przede wszystkim, bo one świadczą ogromną właśnie tutaj rolę przy tych pędzących zmianach klimatu, łagodzą te zmiany, przede wszystkim zatrzymują tą wodę, a teraz jest takim jeszcze nowym, mocno badanym tematem, one akumulują węgiel, ponieważ właśnie w mokradłach i różnego rodzaju torfowiskach zatrzymywana jest materia organiczna, w której zakumulowany jest węgiel, wcześniej związany przez rośliny. I dzięki temu tego węgla jest mniej w postaci dwutlenku węgla w powietrzu i dzięki temu łagodzone są efekty, łagodzone są jakby następstwa efektu cieplarnianego.
Bartek, w mokradłach też żyją jakieś konkretne gatunki zwierząt na przykład albo roślin?
Woda to życie i woda przede wszystkim, jak istnieje w środowisku, sprawia to, że ta bioróżnorodność jest bardzo bogata i jest bardzo szereg organizmów związanych właśnie z tymi siedliskami. Są często właśnie gatunki, które są ściśle związane właśnie z wodą, mają dosyć wąski ten zakres tolerancji i w momencie, kiedy te siedliska są osuszane bądź właśnie tej wody brakuje, te organizmy mogą zamierać bądź się przenosić w inne miejsce.
Nadleśnictwo Antonin bierze udział w projekcie pod nazwą Kompleksowa renaturyzacja mokradeł oraz odtwarzanie naturalnych wilgotnych siedlisk przyrodniczych na terenach ochronnych Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Poznaniu przez zwiększenie retencyjności wodnej oraz spowolnienie odpływu wód, dofinansowanym ze środków Mechanizmu Finansowego Europejskiego Obszaru Gospodarczego 2014-2021 i budżetu państwa. Teraz mamy chyba taki wyjątkowy rok, bo ta zima, która miejmy nadzieję już prawie jest za nami, była bardzo mokra, bardzo obfita w opady, w deszcz i tej wody jest sporo, tak?
Przede wszystkim mamy czasy, gdzie te wszystkie zjawiska meteorologiczne są dosyć nieprzewidywalne, mają zakres ekstremalny i zarówno niedobór, jak i nadmiar wody jest szkodliwy. W tym wszystkim w ogóle i w całych naszych pracach i tutaj też postępowaniu Lasów Państwowych, którym tu wychodzimy naprzeciw, jakby tym trudnościom, jakie tutaj zachodzą z wodą, polegają na tym, że chcemy tą wodę zatrzymać w środowisku jak najdłużej. W momencie, kiedy jest jej nadwyżka, nadpodaż, chcemy po prostu ją przez szereg różnych tutaj działań, renaturyzacji właśnie siedlisk takich związanych z wodą, przywracania jakby ich właściwości, które magazynują tą wodę, zatrzymać ją na dłuższy czas, wtedy ona będzie dostępna dla roślin, dla drzew i dla innych organizmów i dzięki temu cały ten ekosystem będzie bardziej odporny na różne zakłócenia, które potrafią w tym środowisku zaistnieć. To mogą być na przykład w przypadku drzew różne choroby grzybowe bądź gradacje masowe występowanie owadów, czyli występują w nadmiernej liczbie, potrafią zjeść ich aparat asymilacyjny, czyli mówiąc inaczej liście, i te rośliny po prostu będą zamierać na masową skalę.
Bartek, ile wy takich mokradeł w nadleśnictwie macie? Jak to wygląda u was?
Jeśli chodzi o tereny Nadleśnictwa Antonin, mamy tu szereg w ogóle różnych zbiorników wodnych. Też tu właśnie w leśnictwie, w którym się znajdujemy, w leśnictwie Możdżanów, jest szereg stawów rybnych, ale mamy też dużo różnych mniejszych akwenów. Są różne śródleśne oczka wodne, różnego rodzaju torfowiska. I w tym momencie też działamy w ramach projektu, który jest dofinansowany z mechanizmu finansowania Europejskiego Obszaru Gospodarczego, który polega na renaturyzacji właśnie mokradeł i siedlisk związanych z wodą. Polega to po prostu na przywróceniu ich tych pierwotnych właściwości, które tą wodę zatrzymywały i magazynowały.
Czyli jakich na przykład właściwości?
Właściwości chodzi o to po prostu, żeby spowolnić ten odpływ tej wody i zwiększyć jakby akumulację też tej materii organicznej i też wytworzenie jakby sprzyjających warunków do rozwoju tej flory i fauny, która odpowiada właśnie tym siedliskom.
Czyli na przykład takie zastawki, jak tam za nami, to jest jeden z takich narzędzi? Jedno?
Za nami mamy akurat próg,
A, próg.
który spowalnia właśnie odpływ wody. To jest jeden właśnie z takich budowli hydrotechnicznych, tylko jakby to są już takie, jest już jakiś sposób jakby ingerencja, to już jest taka ostateczność, gdzie my chcemy po prostu przywrócić tam, gdzie te właściwości zostały w jakiś sposób utracone, bo tak naprawdę też możemy dbać o to, żeby po prostu wspierać te siedliska, które jeszcze te właściwości mają, czyli jakby dbać o odpowiedni stan tego siedliska i odpowiednio jakby w nim gospodarować. I właśnie możemy stosować w celu przywrócenia różnego rodzaju właśnie te budowle, są to właśnie progi i też zastawki, które podnoszą poziom lustra wody i to wpływa też na wodę w otaczającym nas środowisku. Podnosi się poziom wody gruntowej, podnosi się też wilgotność w glebie, gdyż to jest bardzo ważne. W ogóle poziom wody w glebie jest bardzo istotny z powodu pobierania ją przez drzewa. Też jest ciekawostką, jak to się dzieje, że w ogóle jest przepływ w ogóle wody w drzewie, bo tam dochodzi do tak zwanej pompy, bo woda z drzew paruje przez aparaty szparkowe i ona jest zaciągana właśnie przez korzenie z ziemi. I ona musi być dla tych drzew dostępna, bo inaczej te drzewa uschną i zaczną zamierać.
W ramach projektu Nadleśnictwo Antonin wybudowało na terenie 5 leśnictw w 7 lokalizacjach 26 progów, 11 zastawek i 5 przepustów. No właśnie, wspomniałeś też o torfowiskach. Takie pewnie też na terenie nadleśnictwa się znajdują.
Torfowiska przede wszystkim mamy też w naszym nadleśnictwie, aczkolwiek nie ma u nas tyle aż torfowisk jak na przykład na Pomorzu, gdzie było ostatnie zlodowacenie. Też po prostu po ustąpieniu lodowca powstały zaniżenia i tam też część wody się wytopiło i też woda po prostu z opadów atmosferycznych tam stagnuje i torfowiska stagnuje, czyli stoi na przykład w torfowiskach wysokich, bo mamy trzy rodzaje torfowisk.
Stagnuje, czyli?
Są torfowiska niskie związane z wodą przepływową, torfowiska przejściowe łączące dwie cechy pośrednie, no i właśnie tam, gdzie woda stagnuje, torfowiska wysokie. To są te takie najbardziej charakterystyczne torfowiska, gdzie jest ta warstwa materii organicznej.
I na wierzchu jest też, odczuwa się, że jest tam woda, ale po wierzchu pływa taki jakby kożuszek z roślinności. Jak się wejdzie na takie torfowisko, to tak się charakterystycznie na takiej galarecie właśnie buja. I bardzo dużo jest roślin związanych typowo z torfowiskami. Właśnie różnego rodzaju wełnianki. Jest też bagno zwyczajne, taka ciekawa roślina i bardzo niesamowita i charakterystyczna roślina rosiczka, roślina owadożerna, która właśnie żywi się właśnie zamykając w swoim tym aparacie stworzonym z przekształconych właśnie organów, zamyka tego owada i wypija, no po prostu go rozkłada przez enzymy trawienne.
Kiedyś pokazywaliśmy bagno, prawda? To bardzo ciekawe. Co jeszcze leśnicy robią, żeby w ramach tego programu właśnie, żeby tej wody w lasach było więcej?
Przede wszystkim prowadzimy głównie odtwarzanie, jakby przywracanie tych właściwości, które to środowisko jakby posiadało, tylko w jakiś sposób zostały utracone, żeby przywrócić i stosujemy głównie jakieś zabiegi w postaci takich niewielkich właśnie tych budowli hydrotechnicznych. Też doprowadzamy wodę w miejsca, gdzie są jakieś potencjalnie jakby obszary, gdzie ta woda może właśnie stagnować, może się gromadzić, w celu jej zachowania jakby na dłuższy czas, na długotrwały, żeby mogła później być wykorzystywana przez, no, w dłuższym okresie po prostu zasoby tej wody.
Taki program ile trwa? Czy to są jakieś działania skonkretyzowane na lata, czy na miesiące?
Programów związanych z wodą jest więcej, bo był program małej retencji. On już w ogóle działania związane z retencją wody w lasach to już w sumie trwają od 40 lat. Są różne programy i to było właśnie budowanie różnego rodzaju zbiorników retencyjnych, właśnie zastawek na ciekach. To jest taki dodatkowy, jeszcze bardziej wchodzący w takie mniejsze jakby lokalne właśnie mokradła i odtwarzanie tych siedlisk. I to jest na kilka lat działania takie, które poprawiają po prostu tę dostępność i zasobność wody w środowisku i później będziemy to monitorować, obserwować i pewnie dalej będziemy działać w tym kierunku, żeby po prostu odtwarzać te siedliska, bo one wpływają na odporność naszych lasów. No i szereg właśnie tutaj takich wartości i przyrodniczych mają i też kulturowych, bo są to atrakcyjne tereny, zwiększają też właśnie tą bioróżnorodność, możemy zobaczyć większą ilość zwierząt, te wizualnie też są atrakcyjne takie tereny.
Bartek, tutaj na mokradła może bezpośrednio wchodzić nie będziemy, ale obejrzymy próg, tak? Jak jest zbudowany.
Dobrze.
To chodź.
Z lasów Nadleśnictwa Antonin przenieśliśmy się do sklepu hurtowni Art Deco na ulicy Majorka 20 w Ostrowie, a ze mną właścicielka tego sklepu, pani Daria Bargenda.
Dzień dobry.
Dzień dobry pani Dario. Porozmawiamy sobie dzisiaj przede wszystkim o donicach, bo z tego, co już tutaj widziałam, chyba takiego wyboru donic w Ostrowie w innym miejscu nie ma.
To prawda.
Proszę powiedzieć, pani Dario, jak przychodzi klient, który chciałby donicę, ale tak naprawdę do końca nie wie, jaką, no wie, że kwiatek jest mniej więcej, nie wiem, tej wysokości, to jak mu pani doradza? Co pani mówi jako pierwszy?
Podstawowe pytanie, czy to ma być ceramiczna doniczka, czy plastikowa? No, bo wiadomo, plastikowa to mniejszy budżet, chociaż równie dobra jak ceramiczna. I później zastanawiamy się, czy to ma być donica, czy to może być osłonka, kolorystyka jest ważna.
No właśnie, czym się różni donica od osłonki? Bo jedna pewnie osłania, czyli coś tam w środek jeszcze trzeba dać, a donica to pewnie jeszcze podstawka, tak?
Tak. Donica ma dziurkę i musi mieć podstawek, a osłonka nie ma.
I czy to zależy, jakiego kwiata chcemy tam wsadzić? Do jednych potrzebujemy donicy, a do drugiej wystarczy osłonka? Czy są jakieś takie sprytne sposoby na to, żeby
obejść tą podstawkę? Tak. Jak osobiście ja wolę osłonki, bo podstawek jest problematyczny. To znaczy, lubi się bić, później nie ma do kompletu i można teraz obejść to, dosypując po prostu do donicy na dno keramzyt, który pochłania nadmiar wody. Wiadomo, że trzeba trochę mieć wyczucie w podlewaniu kwiatów i nie lać ich za mocno, no bo można przelać. Właściwie dużo kobiet widzi to, podlewając kwiaty, że nawet mając podstawek mogą przelać i też z tej podstawki się woda będzie lała.
Wycieknie.
Tak.
Mhm. A czy taki sposób, żeby do osłonki wkładać jeszcze taką cieniutką donicę, właśnie nie donicę, tylko takie właśnie...
Kontenerek taki. Mhm. Albo taką wkład.
No właśnie, taki wkład po to, żeby można w razie przelania wyłożyć, że do przeschnięcia tego kwiata, tą wodę wylać z osłonki, to też jest jakiś sposób, tak?
Tak, wyłożyć, tak. Tak. Tak, tak. Tak, bo te donice, niektóre donice przynajmniej, polskich szczególnie producentów, plastikowych donic mają takie wkłady w kompletach, czyli sprzedajemy je już razem w komplecie. I to jest bardzo wygodne, bo można wtedy ten kontenerek wyłożyć i na przykład już lżejszy przenieść pod prysznic, czy wystawić na ogród i podlać na przykład, wiadomo, jak po zimie to ten kwiat jest okurzony, tak? I nie trzeba wtedy tej donicy ciężkiej przenosić. I tak samo można zrobić z donicą ceramiczną, włożyć po prostu ten wkład i wtedy nie trzeba tej ciężkiej donicy przenosić pod prysznic czy do ogrodu, nie? Żeby tam go umyć.
No właśnie, wspomniała Pani o ogrodzie, czyli płynnie przeszłyśmy do różnic między ogrodowymi donicami, a tymi, które stosujemy we wnętrzach.
Troszkę się to wszystko, można powiedzieć, rozmyło, bo mamy dużo donic mrozoodpornych, które klienci bardzo lubią w domu. Są to takie donice szkliwione, u nas się to nazywa tak fachowo, znaczy się atlantisy, które mają trochę taką chropowatą powierzchnię i one kiedyś może by nie były fajnie widziane w domu, ale teraz bardzo dużo donic ogrodowych przenosi się do domu. Co niestety nie jest odwrotnie, bo donica taka, która się nadaje do domu, często nie może być na ogród ze względów na po prostu, że ona jest mniej odporna na warunki atmosferyczne.
Są też donice z terakoty, tak? One mają jeszcze właściwości takie, że tę wodę trochę pochłaniają, przebarwiają się też, tak?
Są. Tak. Tak. Tak, też jest tak.
One bardziej na dwór, czy...
Raczej na dwór.
Czyli
Do domu raczej terakotowe mniej, chociaż też mam klientów, którzy teraz ten kolor terakoty jest często zmieniany na beże, szarości i one są też stosunkowo...
nie tylko taka cegła tradycyjna.
Tak, nie tylko taka cegła. I one wtedy pasują bardzo ładnie do wnętrz, bo nie każda klientka chce donicę szkliwioną, czyli tak zwaną świecącą. Ona by chciała matową, a te donice właśnie terakotowe, tak jak pani powiedziała, one się nadają, one ładne mają kolory i teraz odpowiadają naszym kolorystyce we wnętrzach.
Jakie trendy panują obecnie, jeśli chodzi o donice? Jeszcze 4 lata temu klienci kupowali najczęściej donice białe, czarne i szare. Teraz modne są wszystkie barwy i kształty, a często chodzi o to, by donica była widocznym elementem wystroju domu. Teraz przenosimy się w świat kwiatów sztucznych, które wyglądem często nie ustępują tym prawdziwym. Pani Dario, właśnie, jesteśmy już przy tych kwiatach. Z pozoru wyglądają jak prawdziwe, bo na przykład ja sobie tutaj pozwolę zabrać, no ja się też nabrałam, szczerze mówiąc. No oczywiście, jak ktoś się przyjrzy z bardzo bliska, to zobaczy, że to jednak nie jest żywy kwiat, żywy tulipan, ale już z takiej odległości
Ciężko rozpoznać.
bardzo ciężko. To są jakieś takie nowe technologie, tak? To są...
Tak, to są kwiaty silikonowe. Silikon się różni od normalnego materiału, że po prostu jest bardziej trwały.
Można ten kwiat kupić raz i służy nam, aż nam się nie znudzi.
Można też pewnie go konserwować, po prostu umyć i tyle, prawda?
Tak,
To są takie kwiaty, powiedzmy, cięte, sztuczne. One się nadają do stroików, do wazonów, ale jak ktoś chciałby jakiś okazały kwiat, a nie może na przykład do niego dbać, albo często wyjeżdża i boi się, że ten kwiat mógłby uschnąć, albo nie wiem, nie ma ręki do kwiatów. Różne są powody tego, że ludzie takich żywych kwiatów w domu nie mają. Można sobie zafundować taki sztuczny kaktus, na przykład monsterę, tak?
można. I to wtedy w miejscach, w których jest na przykład ciemno, nie może Pani mieć kwiata żywego, bo on się po prostu Pani zmarnuje. Wtedy klientki kupują sobie takiego doniczkowego, ale sztucznego.
One są bardzo podobne do tych prawdziwych?
Bardzo. Teraz praktycznie no, klientki są zachwycone. Różnicy nieraz nie widać. Trzeba dopiero na pierwszy rzut oka tego nie widać, trzeba dopiero dotknąć, żeby zobaczyć, tak, tą różnicę. I to jest też taki jednorazowy wydatek, który Pani ponosi raz i wie Pani, że ten kwiat będzie z Panią powiedzmy przez jakiś tam, wiadomo, to też zależy od miejsca, w którym ten kwiat będzie, bo jeżeli będzie w domu, w warunkach normalnych, takich pokojowych, to on będzie naprawdę z Panią, aż się nie znudzi.
Pokojowych.
Wyjątek stanowi, jeżeli Pani chce sztuczny kwiat położyć do ogrodu. Jeżeli to będzie miejsce nasłonecznione, to on jednak spłowieje, może się z nim coś stać. Ale też postoi 2-3 lata, a nieraz no niestety w ogrodzie też nam nic nie rośnie, albo też są takie miejsca, gdzie nawet żywy kwiat po prostu nie da rady.
No i właśnie, jak te żywe kwiaty, nawet jeśli je mamy w domu, nie do końca dają radę, czyli na przykład w donicy pozostała jedna odnoga, nie wiem, monstery i ta monstera no pewnie po jakimś czasie się odrodzi i te nowe pędy się pojawią, ale w czasie regeneracji możemy taki trik zastosować.
Oszukać. Tak. Możemy oszukać. Na przykład Pani często tak robią z storczykami. Jednak sam pęd bez kwiatów wygląda kiepsko, a dokładając taki ładny storczyk, no łatwo oszukać przez ten czas, kiedy jednak to kwitnienie nastąpi.
Czyli takie dwa w jednym, roślina żywa, podrasowana trochę rośliną sztuczną. Pani Dario, czy moda na sztuczne kwiaty wróciła do Polski? Bo kiedyś sztuczne się kojarzyło z takim złą jakością, trochę z tandetą, a teraz chyba już troszeczkę to jest odczarowane.
Tak, bo te kwiaty naprawdę są coraz lepsze jakościowo i coraz bardziej imitują żywy kwiat.
To nie jest taki kwiat, wiadomo, są też kwiaty sztuczne z niższej półki, to znaczy się są one tańsze. Wiadomo, że są osoby, które no, chcą jak najmniej zapłacić za stroik, więc kupują nawet główkę za 50 groszy. Ale są też kwiaty już teraz coraz bardziej takie no, dobrze wykonane, z bardzo dobrej jakości, właśnie te czy silikonowe, czy satynowe, które one są może troszkę droższe, ale wyglądają jak żywy kwiat.
Jakościowe. No właśnie, u Pani też można kupić i stroiki takie gotowe, ale też jakby półprodukty, tak?
Ja zachęcam do kupowania półproduktów. U nas w hurtowni można zrobić sobie zdjęcie stroika, które powiedzmy ja wykonam i zrobić taki sam sobie samemu. Wręcz jest to dla mnie fajne, no bo widzę zadowolenie klientki, która zrobi coś sama. I jest to dla niej fajne, że może sobie powiedzmy wieczorem zamiast oglądać film, zrobić taki stroik, jest z siebie zadowolona, a nieraz nawet jeszcze koleżanki przychodzą i mówią, żeby zrobiła im też coś takiego samego.
Czyli do Państwa do hurtowni można przyjść po pierwsze po inspirację, po drugie po produkty, albo po jakby gotowy stroik, gotowy produkt, do czego serdecznie Państwa zapraszamy tutaj na Majorka 20 i na ulicę
Gotowy produkt. Partyzancką 34.
Czyli dwie lokalizacje, jedna z jednej strony miasta, druga bliżej centrum. Serdecznie Państwa zapraszam. W tym odcinku to wszystko, następny oczywiście za miesiąc. Dziękujemy i zapraszamy do oglądania.